Dzień dobry, szanowni. Nie wszystkie miasta w Polsce leżą nad Odrą, ale w każdym polskim mieście czuć smród gnijącej rzeki. Zepsuli nam Odrę. Nie osobiście oczywiście, ale zaniechania spadają na nich. Trochę nic dziwnego, myśmy o tym pozapominali, ale psucie to jest szczególne kung fu, jakie ta władza posiadła. Swego czasu zepsuli nam stadninę w Janowie Podlaskim, potem chcieli nam zepsuć Puszczę w Białowieży, nie wszystko się udało, ale trochę tak. Nieco później zepsuli Trybunał w Warszawie, całkiem niedawno zepsuli elektrownię w Jaworznie, a teraz zepsuli rzekę. Całą rzekę, właściwie na całej długości. Ale niedługo zepsują wam coś, co dotknie naprawdę każdego z was. Zepsują wam poziom życia. Najważniejsze pytanie, czy znajdzie tam się ktoś na tyle odważny, aby nam, wam wszystkim to po prostu otwarcie powiedzieć. Tak, zbiedniejecie. Tak musi być. Wybaczcie ten dydaktyzm, ale wiecie, czym jest inflacja? Jesteście mądrzejszymi ode mnie ludźmi, znacząco lepiej ode mnie wykształconymi, więc pewnie wiecie, ale na pożytek tej rozmowy warto sobie uświadomić, czym jest inflacja z pewnego punktu widzenia. Inflacja jest wtedy, kiedy pieniądz na rynku nie jest ekwiwalentem dóbr i usług. Po prostu pieniądza jest więcej niż dóbr i usług. Ci, którzy je produkują i oferują na rynek, mogą sobie wtedy pomyśleć, i zwykle tak jest. Skoro ci, którzy chcą kupić, są w takiej liczbie i mają tyle pieniędzy, no to podnieśmy ceny. Tak się zaczyna inflacja. Jak ją można zdławić? Właściwie w jedyny sposób. Zdejmując pieniądze z rynku. Doprowadząc do sytuacji, w której producenci dóbr i ci, którzy oferują usługi, zauważą, że macie ich za mało, tych pieniędzy, aby kupić. Wtedy mówią, no musimy spuścić z tonu, obniżyć ceny, bo inaczej nie kupią. Tak się zaczyna walka z inflacją. W dużym uproszczeniu oczywiście, ale ten mechanizm jest nieunikniony. Inaczej tego zrobić się nie da. I tego właśnie władza boi się najbardziej, że zauważycie, że wasz poziom życia się obniżył. A to jest nieuniknione, jeżeli chce się walczyć z inflacją, kiedy chce się doprowadzić do tego, abyście nie widzieli codziennie wyższych cen w sklepach i nie musieli się przejmować rosnącymi ratami za kredyty. Nic innego nie da się zrobić. Ta władza doskonale wie, że proces jest nieuchronny, więc tak długo jak się da, będzie utrzymywała, że wszystko jest cacy. Jeżeli cokolwiek się dzieje złego, to na pewno nie z powodu jej zaniechań albo braku wiedzy. Wyhodowano w Polsce taki rodzaj Polaka, obywatela, któremu właściwie jest głęboko obojętna praworządność, wymiar sprawiedliwości, przejrzystość w polityce, uczciwość w polityce. Są jej głęboko obojętne jakieś trybunały i trójpodziały i wszystkie inne podobne głupoty. Dopóki jest fajnie i płacą, to jest fajnie, bo płacą. Czy to jest jakiś gorszy sort Polaka? Nie. To są normalni ludzie. Bardzo przyzwoici. Po prostu każdy Polak ma prawo oczekiwać, że będzie dobrze, a kiedy się zrobi gorzej, to władza dopłaci. To politykom nie wolno wmawiać obywatelom, że taki mechanizm działa. To politykom nie wolno tworzyć takich miraży, takich wrażeń, takich nadziei, takich klimatów i z nich korzystać. Najważniejsze teraz pytanie to pytanie o to, czy będzie ktoś odważny, kto wam powie, że to tak jednak nie działa i że musi być gorzej. Czy to się dzieje? Trochę się dzieje. Kto z was otrzymał nowe wyliczenie stawki czynszu? Kto z was to udźwignie? Ja znam takich, którzy nie udźwigną. Naprawdę znam takich, którzy mają 1400 zł renty. Tymczasem najnowsze wyliczenia spółdzielni mieszkaniowej ich czynsz opisują kwotą 1100 zł. Zostają im 300. 10 zł na dzień. Demagogia? Życie. Tymczasem pan minister Skurkiewicz bohatersko twierdzi, że po pierwsze nie ma takich ludzi, a po drugie, nawet jeśli są, to niech się zgłoszą do niego, on im dopłaci, on im wyrówna. Panie Skurkiewicz, jest was zbyt mało, aby tym wszystkim ludziom wyrównać i dopłacić. A poza tym bez łaski. Ja wiem, że tę rencistkę zwolniliście z podatku, ale niech pan mi wierzy, że płaci różne inne podatki po to, aby się złożyć na pańską pensję. Nie taką niską, zwłaszcza wziąwszy pod uwagę podwyżki, których raczyliście sobie całkiem nie tak dawno udzielić. Będą wam wmawiali, że ten spadek waszego poziomu życia to nie jest coś, co zależy od nich. Bo wojna, bo pandemia. Nie są bez znaczenia, ale to jest trochę za mało, szanowni państwo. Trochę więcej od was, droga władzo, oczekujemy. Od czegoś więcej was mamy, niż tylko od prostego wrzucania w budżet naszych w końcu pieniędzy w coraz większej ilości, bo to potrafi nawet idiota. Potrzebujemy od was większej wiedzy, większej przewidywalności, większej skłonności do szybkich reakcji. Jeżeli o wojnie wiedzieliście w listopadzie, to dlaczego dopiero w kwietniu, tuż przed moralnym wzmożeniem i głośnym zawołaniem o bojkot ruskiego węgla, nie zadbaliście o jakiś inny węgiel dla nas? Naprawdę paniczne i histeryczne poszukiwanie źródeł dostaw węgla w lipcu i w sierpniu to jest działanie odpowiedzialnej władzy? Poważnie?
My się oczywiście możemy natrząsać z gałęziówki, z chrustu, możemy się bawić memami o polskim czarnym złocie, ale przyjdzie październik i żarty się skończą. Można było sięgnąć po odpowiednie pieniądze, ale jakoś tego nie robicie. O ciężkich miliardach euro z budżetu unijnego pan europoseł Karski mówi, że to są drobne, które leżą na ulicy i właściwie można by się po nie schylić, ale jak się nie schylimy, to też nic się nie wydarzy, bo to są drobne. Wie pan co, panie Karski, dla pana może one są drobne, ponieważ Unia Europejska płaci panu dziesiątki tysięcy złotych miesięcznie za perspektywę właściwie nic nie robienia i braku jakiejkolwiek odpowiedzialności. Ale jeżeli ktoś ma 6 tysięcy złotych na rodzinę, to jemu się perspektywa zmienia. A sięganie po te pieniądze, panie eurodeputowany, mogłoby jednak trochę zmienić. Mogłoby spowodować, że urosłyby inwestycje, że udałoby się zmienić kurs złotego, uczynić tańszym import, a więc uczynić tańszym paliwo, a w ślad za tańszym paliwem wszystko inne. Przecież doskonale wiemy, jak to działa. Można byłoby to zrobić, ale wy tego nie robicie. Nie sięgacie po te pieniądze. Nie sięgacie po nie dlatego, że gdybyście sięgnęli, to mógłby się zawalić układ władzy, bo pan Zbigniew by tego nie wytrzymał. A kiedy się wali układ waszej władzy, no to są pełne galoty. Bo to oznacza brak synekur, brak wpływów, brak etatów, a kto wie, może i procesy. A doskonale tam wiecie, że jak sprawa trafi do sądu, to różnie może być. A w istocie byłoby być może o co sądzić. Wyłącznie wasz dobrostan, szanowni rządzący, jest waszym azymutem. Wyłącznie dbałość o to, abyście nie stracili władzy, nie musieli z niczego tłumaczyć, abyście utrzymali wpływy. To jest jedyny powód, dla którego nie sięgacie po unijne pieniądze, które nam mogłyby się przydać. Bo niech pan mi wierzy, panie Karski, jeżeli ktoś zarabia mniej pieniędzy niż pan w tej Unii Europejskiej, to wcale nie musi być bardziej ograniczony. I może te mechanizmy rozumieć. I ludzie te mechanizmy rozumieją. Wiedzą, co by się mogło stać z ich życiem, gdybyście jako politycy potrafili wznieść się ponad coś więcej niż swój własny, partykularny, polityczny interes. Ale dziś już wiemy, że tego nie zrobicie. Na razie jest tak, że jeszcze smakujemy lody i watę cukrową. Ale niedługo świat nam przestanie pachnieć olejkiem do opalania. Przyjdzie październik, potem listopad, potem grudzień. I cokolwiek ta jesień i zima przyniosą, zostańcie z pytaniem, kto za to wszystko odpowiada? Dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję, że wpadliście. Cieszcie się jeszcze resztką wakacji. Trochę zostało. Podajcie dalej. Szerokości.